Zrobić, utrzymać tylko tę minimalną stratę pozwalającą na taktyczną w kolejnym wyścigu. Czyli zadowolony. I ruszyli, Janowski nie jest w stanie zamknąć, e, rzeźko się wypuścili do przodu, pojadą, nie, Janowski, ależ pięknie to zrobił tym wejściem, ale on tego nie utrzyma. Wyrzuciło go przyciąganie do dębu. Buczkowski jest najsprytniejszy na razie, a jeszcze ciągle zapędza się tam po płocie, po tym nasypanym będzie gonił, będzie próbował Przemysław Pawlicki. Teraz pojechał wąsko na wejściu, więc nie udało się dogonić Macieja Janowskiego, a ten wchodzi pod Krzysztofa Buczkowskiego. Mamy bardzo niebezpieczne, to, to, to jest niepotrzebne. To było niepotrzebne. Bardzo niebezpieczny crash. Trzyma się za lewy obojczyk Maciej Janowski, ale szybciutko wstał i podbiegł do Krzysztofa Buczkowskiego. No kraksa zupełnie, zupełnie niepotrzebna, wynikająca no nie wiem z czego. No zbyt wiele mieli tutaj w sobie chyba adrenaliny.
Maciek się napędzał i dosyć tutaj odważnie wszedł na pikę, ale widział Krzysiek, za chwilę to obejrzymy, ale Krzysiek widział, że troszeczkę za daleko odjechał od krawężnika, słyszał na pewno gdzieś tutaj po lewej stronie dojeżdżającego do niego Maćka Janowskiego, no i w końcu się spotkali na wejściu w łuk.
Janowski w żółtym atakuje Buczkowskiego. Tutaj przy kresce przycina prostym motocyklem, wchodzi pod Buczka. Czy to jest faul? To jest faul Macieja Janowskiego i tutaj wlecącego Krzysztofa Buczkowskiego wpada jeszcze rozpędzony niesamowicie gdzieś tam na zewnętrznej.
Ależ,
Przemek Pawlicki no musiał tutaj mieć olbrzymie oczy.
ale jak się Przemek zachował, jak Przemek się tutaj przy, przytomnie.
Idealnie, idealnie. Wypuścił motor tam, gdzie miał y, wypuścić, a sam kontrolując jeszcze lot ominął praktycznie w tym ślizgu Krzysztofa Buczkowskiego, żeby sobie tutaj gdzieś nie pogruchotali wzajemnie miednic. A więc największe brawa za całą tę sytuację ratunkową dla Przemka Pawlickiego.